Ja się tylko wczuwałem w rolę!
Ona miała dziesięć lat, ty chory zboczeńcu!
Cukierek albo psikus. Do siebie.
Mało?
Przynajmniej na nas nie napluł.
Kurwa, wiedziałem.
Mówiłem, że jadę prosto z pracy.
Ale nie miałam się w co przebrać.
A ja za późno przeczytałem na fejsie.
Ej, a znasz to? Co zamawia szkielet przy barze? Piwo i mopa.
No chłopaki, zgadujcie, za kogo się przebrałam.
Trying to make me go to rehab, I say no, no, no.
No, zgadujcie. Amy Winehouse, złoty strzał, chłopaki!
Czekaj, czekaj, mam jeszcze jeden. Pogrzeb. Wdowa chowa męża. Grabarz się pyta, przepraszam panią, ile pani mąż miał lat? dziewięćdziesiąt osiem. A ile pani ma lat? dziewięćdziesiąt siedem. To czy opłaca się pani w ogóle wychodzić z cmentarza? <laughs> Kurwa.
No cześć, chłopaki.
To ja zakładam to gówno półtorej godziny, a ty malujesz sobie ryj maskarą?
Miał?
Czym się różni długopis od trumny? Wkładem.
Nie no, znowu. Dzięki za oglądanie dzisiejszego strasznego odcinka. Pamiętajcie, by dawać łapkę w górę, lajkować nas na Facebooku, subskrybować kanał i koniecznie odwiedźcie naszą nową halloweenową playlistę, na której znajdziecie znacznie więcej materiałów związanych z Halloween od innych naszych partnerów i od i z innych naszych kanałów. Tak? Wiecie co robić. Klikamy, przeglądamy, subujemy, lajkujemy, tańczymy i w ogóle jest fajnie. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia za tydzień w kolejnym odcinku Ponków. Jeszcze będą suchary i socjal. Ciao!